Wydawnictwo Świat Książki przedstawia Joseph Murphy. Moc przyciągania bogactwa. Czyta Jarosław Łukomski. Przełożyła Katarzyna Rosłan. Produkcja Film Factory Studio. Wprowadzenie. W trudnych, mrocznych czasach wszyscy potrzebujemy światła, które rozjaśni ciemności i wskaże nam właściwą drogę. Kiedy czujemy się bezradni, pozostawieni na łasce losu, zmuszeni do konfrontacji z tym, na co nie mamy żadnego wpływu, kiedy ogarnia nas zwątpienie, czy zdołamy zaspokoić nawet te najbardziej podstawowe z życiowych potrzeb, nie wolno nam zapominać o jednym, że to światło przewodnie mamy w sobie. Kiedy sądzimy, żeby zaspokoić swoje potrzeby, pozostaje po prostu ciężko pracować i zarabiać, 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 a to staje się coraz trudniejsze, książka taka jak ta, którą trzymasz w ręku, pomoże przerwać zaklęty krąg strachu i ograniczeń. Nauka Josepha Murphy'ego przywraca nas do prawdziwego źródła bogactwa i obfitości. Królestwo dostatku nosimy w sobie. W dobrych czy złych, nawet w tych najbardziej nieznośnych czasach, nigdy nas ono nie opuszcza. Okoliczności naszego życia nie mają na nie wpływu. Joseph Murphy był jednym z największych myślicieli nurtu nowej myśli XX wieku. Pisał, nauczał, jeździł po całym świecie z wykładami o świadomości i dostatku. Jego słowa przypominają nam, że istnieje jedyne, niewidzialne źródło, z którego wszystko wypływa. Cały świat, który cię otacza, rośliny, zwierzęta, planety, galaktyki, miał swój początek właśnie w tym niewidzialnym źródle. Wszechświat powstał z niego podczas Wielkiego Wybuchu. Ty też narodziłeś się za jego sprawą. To właśnie królestwo, czyli siła życia. I ty masz ją w sobie. Wyraża się jako ty, przez ciebie, dla ciebie. Owo tajemnicze źródło udziela wszystkiego obficie i zgodnie z twoją wolną wolą. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 7, wers 7. Wszyscy znamy to biblijne wezwanie. Nasze wewnętrzne źródło automatycznie nadaje kształt i wlewa życie we wszystko, co dominuje w naszych myślach i zarazem emocjach, na poziomie tak świadomości, jak podświadomości. W ten sposób nasza rzeczywistość fizyczna staje się odbiciem naszej rzeczywistości wewnętrznej. To układ idealny, dzięki któremu możemy prawdziwie poznać siebie. Przez kolejne tysiąclecia świat uczył nas coraz bardziej odwracać się od własnego wnętrza, od naszych prawdziwych ja. Kazał nam zapomnieć o boskiej sile stwórczej, którą wszyscy posiadamy. Sprawił, że zaczęliśmy postrzegać siebie jedynie jako ciało złożone z krwi i kości, istotę mechaniczną. Wbito nam do głowy, że oto jesteśmy mało ważnymi stworzeniami na łasce przypadkowych sił zewnętrznych i że nasz dostatek również zależy wyłącznie od nich.
Osoba nieświadoma potęgi własnego ducha łatwo poddaje się mentalności nastawionej na brak i niedostatek. Pada ofiarą strachu, ograniczających myśli i emocji, masowej nieświadomości. Osoba zaś, która rozumie swój związek ze źródłem, staje się świadomym stwórcą i nie ulega lękom tego świata. Potrafi spełnić nie tylko swoje podstawowe potrzeby, ale i marzenia. Rozejrzyj się dookoła. Zobacz, jak obfita, bujna, wręcz ekstrawagancka jest natura. Tylko spójrz. Wszystko to pochodzi od źródła, od nieskończonej inteligencji. Z tobą jest tak samo. Dostatek to podstawowa cecha źródła, nierozerwalnie związany z twoją prawdziwą naturą. Najwyższa pora pożegnać się z przekonaniem, że życiowa obfitość może pochodzić jedynie z ciężkiej fizycznej pracy dla pieniędzy, a my jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę niestabilnych rynków ekonomicznych i systemu monetarnego. Czas zrozumieć, że źródło zawsze było z tobą, dało ci życie, podtrzymywało je i dbało o twoje potrzeby. Jeśli z coraz większą świadomością zaczniesz się ku niemu zwracać, odwracać zaś od strachu, stworzysz w sobie wewnętrzne pole do nieskończonego rozwoju twórczego myślenia nakierowanego na obfitość. Moc przyciągania bogactwa pomoże ci pokonać chorobę ubóstwa, na którą podświadomie cierpisz i ułatwi ci dostęp do nieskończonych zasobów, które są w tobie złożone. Dokonasz tego, dostrajając umysł i emocje do boskiej spuścizny. Weź swój los we własne ręce. Upomnij się o swoje prawo do bogactwa. Przyjemnej lektury. David Cameron Gikandi, autor książki A Happy Pocketful of Money. Osoba nieświadoma potęgi własnego ducha łatwo poddaje się mentalności nastawionej na brak i niedostatek. Wstęp. Dlaczego jedni są smutni, a inni szczęśliwi? Dlaczego niektórzy z nas są radośni i żyją w dostatku, a inni są ubodzy i markotni? Jak to się dzieje, że ktoś jest pełen obaw i strachu, a ktoś inny wiary i pewności siebie? Dlaczego jedni mieszkają w pięknych, wygodnych domach, a inni męczą się w niezwykle skromnych warunkach? Dlaczego jeden odnosi sukces za sukcesem, a drugi jest chodzącą porażką? Czemu ktoś jest genialny w pracy, którą wykonuje, a ktoś inny całe życie trudzi się i mozoli, ale nie osiąga niczego wartościowego? Dlaczego tylu dobrych i życzliwych, religijnych ludzi cierpi na duszy i ciele, a tylu innych, niemoralnych i niepobożnych, żyje w dostatku, odnosi sukcesy i cieszy się wszelką obfitością? Czy odpowiedź na te pytania kryje się w działaniu naszej świadomości i podświadomości? Nie ma wątpliwości, że tak właśnie się dzieje.
Dlaczego napisałem tę książkę? Celem, który mi przyświecał, była odpowiedź na postawione wyżej pytania, a także na wiele podobnych. Podjąłem się wyjaśnienia fundamentalnych praw umysłu jak najprostszymi słowami. Jestem przekonany, że mówienie o podstawowych prawach życia i umysłu zwyczajnym, codziennym językiem jest całkowicie możliwe. Gorąco zachęcam do przeanalizowania przesłania tej książki i przetestowania w życiu zaproponowanych w niej technik. Jestem absolutnie pewien, że pozwoli wam ona posiąść cudowną moc, dzięki której opuszczą was troski, nieszczęścia, niepewność, melancholia i niepowodzenia. Moc ta poprowadzi was do prawdziwego spełnienia, rozwiąże problemy, wyzwoli z trudności natury tak emocjonalnej jak fizycznej i powiedzie królewską drogą ku wolności, pokojowi wewnętrznemu i szczęściu. Cudowna potęga podświadomości uleczy was ze wszystkiego, co wstrzymuje was na drodze do spełnienia i nauczy tak wykorzystać własne zasoby, byście mogli samodzielnie zerwać pęta strachu i wkroczyć do życia, które święty Paweł nazywa chwalebną wolnością dzieci Bożych. Wyjątkową cechą tej książki jest jej przyziemna wręcz praktyczność. Przedstawiam tu proste, łatwe do zastosowania na co dzień techniki i metody postępowania. Przybliżałem je już ludziom w rozmaitych zakątkach świata, a ostatnio słuchaczom mojego kursu w Los Angeles, wśród których byli wyznawcy różnych religii. Wielu z nich pokonywało ponad 200 mil, by wziąć udział w każdym spotkaniu. Książka, którą trzymacie w rękach, przemówi do was, bo w prosty sposób wyjaśnia, dlaczego często spotyka nas odwrotność tego, o co się modlimy. Tysiące razy i we wszystkich zakątkach świata słyszałem pytanie: dlaczego modlę się i modlę, a moja modlitwa i tak nie przynosi skutku? Odpowiedź na to całkowicie zrozumiałe zażalenie, a wraz z nią sposoby programowania własnej podświadomości, które przyniosą owoc w postaci konkretnych zdarzeń na planie życia, znajdziecie właśnie tutaj, w książce, która może się stać nieocenionym źródłem pomocy w trudnych chwilach kłopotów i niepowodzeń. Cudowna potęga podświadomości uleczy was ze wszystkiego, co wstrzymuje was na drodze do szczęścia. W co wierzysz? To nie obiekt twojej wiary spełnia twoje modlitwy. Modlitwa spełnia się wtedy, gdy nasza podświadomość reaguje na obraz mentalny lub myśl, którą zaszczepimy i będziemy pielęgnować w głowie. Zasada ta sprawdza się we wszystkich religiach świata i właśnie dzięki niej zyskują one psychologiczne uzasadnienie. Buddyści, chrześcijanie, muzułmanie i Żydzi otrzymują odpowiedź na swoje modły nie dlatego, że wyznają konkretne prawdy wiary, utożsamiają się z danym wyznaniem, dokonują określonych rytuałów, sprawują taką a taką liturgię, wznoszą śpiewy i modły, składają ofiary, lecz wyłącznie ze względu na swoją własną wiarę, czyli akceptację mentalną i pełne przyjęcie tego, o co się modlą.
Prawo życia jest prawem wiary i można je pokrótce zdefiniować jako myśl obecną w twojej głowie. Kondycja twojego ciała i umysłu, a także to, co się dzieje na planie twojego życia, zależy od tego, co myślisz, co czujesz i w co wierzysz. Technika oparta na zrozumieniu tego, co robisz i dlaczego to robisz, pomoże ci utrwalić w podświadomości wszystko to, co w życiu dobre. Prawo życia jest prawem wiary. Krótko mówiąc, spełniona modlitwa jest odpowiedzią na żywe pragnienie twojego serca. Modlitwa zostaje spełniona, ponieważ podświadomość jest zasadą, a przez zasadę rozumiem sposób, w jaki dana rzecz działa. Na przykład zasada elektryczności polega na tym, że prąd płynie od potencjału wyższego do niższego. Korzystając z elektryczności, nie zmieniamy jej zasady, lecz dostosowujemy się do niej i dzięki temu możemy dokonywać cudownych wynalazków, które przynoszą ludzkości niezliczone korzyści. Twoja podświadomość jest więc pewną zasadą i działa zgodnie z prawem wiary. Musisz wiedzieć, czym jest wiara, dlaczego i w jaki sposób działa. A to oznacza, żeby uwierzyć w samą wiarę, musisz uwierzyć w sposób działania umysłu. Wiara to nic innego jak myśl obecna w twoim umyśle. Nic prostszego. Wszystkie twoje doświadczenia, wydarzenia, okoliczności życia i czyny są odpowiedzią podświadomości na twoje myśli. Pamiętaj, to nie obiekt wiary, lecz sama wiara jest odpowiedzią na twoją modlitwę. Nie ufaj więc fałszywym przekonaniom, przesądom i obawom trapiącym ludzkość. Uwierz w odwieczne prawdy życia, które nigdy się nie zmieniają. Wtedy zaczniesz się rozwijać, zmierzać naprzód, wzwyż, ku Bogu. Spełniona modlitwa jest odpowiedzią na żywe pragnienie twojego serca. Po przeczytaniu tej książki i zastosowaniu w praktyce zawartych w niej zasad działania podświadomości, nauczysz się skutecznie stosować modlitwę naukową w sprawach, które dotyczą zarówno ciebie, jak innych. Twoja modlitwa zostanie spełniona zgodnie z uniwersalnym prawem akcji i reakcji. Myśl to początkowa akcja, reakcja zaś to odpowiedź podświadomości na naturę twojej myśli. Napełniaj więc głowę myślami o harmonii, zdrowiu, pokoju i dobrej woli, a w twoim życiu wydarzą się cuda. Rozdział pierwszy. Skarbiec, który masz w sobie. Nieskończone bogactwa otaczają cię ze wszech stron. Wystarczy, byś otworzył oczy umysłu i sięgnął po złożone w twoim wnętrzu skarby. Masz w sobie wewnętrzną kopalnię złota i możesz z niej wydobywać wszystko, czego ci trzeba do życia pełnią chwały, radości i obfitości.
Często jesteśmy uśpieni, nie widzimy złotej żyły, nieskończonej inteligencji i bezkresnej miłości, które w sobie mamy. A przecież możemy z niej czerpać bez ograniczeń. Namagnesowany kawałek żelaza uniesie ciężar mniej więcej 12 razy większy niż sam waży, lecz jeśli go rozmagnesujemy, nie uniesie nawet piórka. Podobnie jest z ludźmi. Jedni są namagnesowani pewnością i wiarą. Wiedzą, że przyszli na świat po to, by zwyciężać i odnosić sukcesy. Drugich przepełniają strach i zwątpienie. Kiedy pojawią się przed nimi możliwości, mówią: może mi się nie udać, mogę stracić majątek, mogą mnie wyśmiać. Tacy ludzie nie zajdą w życiu daleko, bo strach przed tym, co się może zdarzyć, nie pozwala im ruszyć z miejsca. Bądź namagnesowany i odkryj największą tajemnicę wszechczasów. Największa tajemnica wszechczasów. Co według ciebie stanowi największą tajemnicę wszechczasów? Tajemnica energii atomowej? Energia termonuklearna? Bomba neutronowa? Podróże międzyplanetarne? Nie, żadna z tych rzeczy. Co w takim razie jest tą tajemnicą? Gdzie jej szukać? Jak ją zrozumieć? Jak z niej korzystać? Odpowiedź jest niewiarygodnie prosta. Największą tajemnicą wszechświata jest fantastyczna, cudowna moc twojej własnej podświadomości. A kryje się ona w ostatnim miejscu, w jakim ludzie gotowi są jej szukać. Cudowna moc podświadomości. Twoje życie może wypełnić się siłą, bogactwem, zdrowiem, szczęściem i radością. Wystarczy, że zrozumiesz i uwolnisz ukrytą moc własnej podświadomości. Nie musisz w żaden sposób zdobywać tej mocy, bo od zawsze ją posiadasz. Musisz jednak ją zrozumieć i nauczyć się z niej korzystać. Dzięki temu będziesz mógł ją zastosować we wszystkich dziedzinach życia. Do celu poprowadzą cię wskazówki zawarte w tej książce. Oświeci cię nowe światło, wytworzysz w sobie nową siłę, która pozwoli ci spełnić wszelkie nadzieje i zrealizować marzenia. Już dziś postanów, że twoje życie będzie wspanialsze, większe, bogatsze i szlachetniejsze niż kiedykolwiek dotąd. W głębinach twojej podświadomości kryje się nieskończona mądrość, nieskończona moc i nieskończona obfitość wszystkiego, czego tylko potrzebujesz. To wszystko czeka, by wyrazić się na planie faktycznych wydarzeń twojego życia. Wystarczy zrozumieć, że posiadasz ów wewnętrzny potencjał, sięgnąć po niego, a on przejawi się na płaszczyźnie zewnętrznej. Nieskończona inteligencja twojej podświadomości odkryje przed tobą wszystko, co musisz wiedzieć w dowolnej chwili i dowolnym miejscu, w którym się znajdujesz, pod warunkiem, że będziesz otwarty i chłonny.
Świeże myśli i idee pomogą ci dokonać nowych odkryć i wynalazków, napisać nowe książki i sztuki. Co więcej, nieskończona inteligencja twojej podświadomości może ci udzielić wspaniałej, bardzo oryginalnej mądrości. Może odsłonić przed tobą prawdziwe powołanie i otworzyć drogę do autentycznego życiowego spełnienia. Dzięki mądrości podświadomości przyciągniesz nie tylko dostatek, ale też odpowiedniego partnera biznesowego czy współpracownika. Wewnętrzna mądrość pomoże ci dobrze sprzedać dom, zapewni środki potrzebne do życia i niezależność finansową, która pozwoli ci być tym, kim zechcesz, robić to i podróżować tam, gdzie poprowadzi cię serce. Odkrycie wewnętrznego świata myśli, uczuć, mocy, światła miłości i piękna jest twoim prawem. Siły tego świata, choć niewidoczne, są potężne. W głębinach podświadomości znajdziesz rozwiązanie każdego problemu i przyczynę każdego skutku. A skoro będziesz umiał czerpać z ukrytego skarbca, posiądziesz siłę i mądrość, dzięki którym pójdziesz przez życie w obfitości, bezpieczeństwie i radości jako pan własnego życia. Już dziś postanów, że twoje życie będzie wspanialsze, większe, bogatsze i szlachetniejsze niż kiedykolwiek dotąd. Byłem świadkiem, jak potęga podświadomości podnosiła ludzi z kalectwa, przywracała im pełnię, witalność i siły życiowe. Dawała im wolność, by szli w świat doświadczać szczęścia, zdrowia i radości. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl.